Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie ryby w horoskopie na maj 2023 roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zaczynamy. Rybki, maj 2023 roku, jakieś rady, wskazówki dla rybek. Rybki. Rybki. No, kochane rybki, ale się będzie działo. Ale się będzie działo, już mówię. Karta wyjściowa, czyli jak jest teraz, jak będzie za chwilę, Królowa Mieczy. Królowa Mieczy generalnie mówi o osobie, która jest taka bardzo inteligentna, elokwentna, która kieruje się rozsądkiem, nie impulsami, nie emocjami, tylko logika, rozsądek, analiza, twarde dane u niej się liczą. Także to jest intelektualistka. To może być Wasza energia, czyli z taką energią, kochane rybki, wchodzicie jakby do maja, tak? I taka energia Wam będzie towarzyszyła i super. Ale może to też być kobieta, która będzie miała bardzo duży wpływ na Wasze życie po prostu w maju, tak? Taka właśnie intelektualistka. To, co przeszkadza, jest no problemu w całym Waszym sukcesie, co może poprzeszkadzać? As mieczy i sąd ostateczny, czyli nie odcięcie się od jakichś bardzo negatywnych wydarzeń z przeszłości, bądź od wszelkich negatywów, nie odcięcie się, brak odcięcia tak tej pępowiny, no czegoś po prostu jeszcze nie przepracowałyście, kochane rybki, a trzeba. No sąd ostateczny to jest taki katarzis, tak? Wyzwolenie, uwolnienie i od tego właśnie trzeba zacząć, od uwolnienia, tak? A uwalniamy się od czegoś. As mieczy, no nie jesteście w stanie ruszyć naprzód, dopóki nie uwolnicie się, czy to od jakichś negatywów, czy to od jakichś toksycznych ludzi, czy toksycznych środowisk, toksycznych rzeczy, uzależnień, nałogów, problemów, nie wiem, trudności, blokad, tak? Musicie to zrobić, żeby ruszyć naprzód. Ja myślę, że wiecie, o co chodzi, kochane rybki. Karta Rada Paź Denarów. No wykorzystaj szansę, rybko. Paź Denarów mówi o szkoleniach, o kursach, o edukacji, o nowych drogach, o nowych ścieżkach, tak? Karty radzą, no wejdź w tę nową ścieżkę, wejdź na tę nową drogę, no spróbuj, nie bądź taka, rybko kochana, wypróbuj coś, czego jeszcze wcześniej nie było, może tym razem dasz sobie szansę, wykorzystujcie szansę. A po co? To, co nieuniknione i wynik, dziewiątka kielichów, karta cesarza. Po to, żeby nie musieć już więcej nigdy udawać kogoś, kim nie jesteście, żeby nie musieć nakładać maski, żeby się komuś przypodobać.
Wtedy będziecie cesarzem, kochane rybki. Cesarz to jest naprawdę bardzo silna energia. Cesarz mówi bardzo często o partnerze docelowym, o ojcu naszych dzieci, tak? O mężu, o mężczyźnie, który jest bardzo taki władczy, decyzyjny w wielu kwestiach. Czasami mówi o pracodawcy, ale najczęściej mówi o partnerze docelowym. Także wy, kochane rybki, jeśli przepracujecie, dosłownie kilka kroków macie do przepracowania, przepracujecie je w maju, to kończycie jako cesarz, czyli naprawdę cudowna energia. Niezależnie, czy jesteście, jakiej jesteście płci, tak, nie ma to znaczenia. To wy jesteście cesarzem, osobą, która włada swoim życiem. Ale również według kart tak możecie być postrzegane, kochane rybki, przez osobę bliską, jako partner, partnerka docelowa, docelowy, tak? Jeszcze ważna, istotna informacja, kochane rybki, dziewiątka kielichów. To niby jest karta dostatku, ale dla mnie to jest karta maska. Także uważajcie, bo to jest nieuniknione, żebyście nie próbowały nikogo udawać, tak? Ale również, żeby ludzie w waszym otoczeniu nie próbowali nakładać maski, żeby wam się przypodobać. Czytajcie umowy, bądźcie czujne, kochane rybki, i zwracajcie uwagę na to, jak jest, a nie na to, jak wam się wydaje, że jest. A dacie radę na pewno. Bo cesarz na was czeka, po prostu. Będziecie cesarzem, kochane rybki, ale również taki mężczyzna może się w waszym życiu pojawić jako partner docelowy. Także tutaj wątek romansowy jak najbardziej. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie, kochane rybki. Trzymam za Was kciuki, naprawdę mocno. Życzę wspaniałego miesiąca maja. Do usłyszenia, do zobaczenia.